Mamy okazję przekazać kolejne, bo już trzy przekazaliśmy ambulanse na początku trwania konfliktu na Ukrainę. Mamy okazję przekazać dwa kolejne, w pełni wyposażone, doposażone różnymi rzeczami, które posiadamy w zakresie zasobów Opolskiego Centrum Ratownictwa Medycznego. Możemy przekazać te ambulanse dwa, które już są owszem wysłużone, ale całkowicie sprawnie technicznie, do naszych przyjaciół na Ukrainę, żeby im tam służyły. Czy to w zakresie transportów sanitarnych, medycznych, czy w zakresie systemów, czy w zakresie ewakuacji nawet medycznej z linii frontu. Ich wykorzystanie już jest po stronie ukraińskiej. Natomiast mamy okazję wesprzeć dalej, dalej wspierać, oczywiście w ramach posiadanych środków stronę ukraińską, żeby ona walczyła po prostu o pokój dla całej Europy. Dzięki wsparciu pana marszałka, zarządu województwa, pani marszałek, w porozumieniu z panem starostą powiatu opolskiego, poprzez to, że nas wspierają w codziennym funkcjonowaniu systemu naszego ratownictwa, że stać nas na nowoczesne ambulanse z zabudową kontenerową, że stać nas na nowe placówki, na budowanie i odświeżanie nowych miejsc stacjonowania zespołów, możemy dokonywać wymiany, czyli karetki, które są wysłużone na systemie, po zejściu na transport są w formie zapasowej, rezerwowej przetrzymywane u nas na placu w Opolskim Centrum Ratownictwa i w tym momencie zamiast stać, możemy nimi, tymi ambulansami wspomóc stronę ukraińską, naszych przyjaciół, żeby byli bezpieczni, byli zdrowi, żeby dalej walczyli o naszą wolność, ich wolność i przede wszystkim pokój.
W pełni sprawne dwa ambulanse przekazujemy partnerom naszym, a właściwie partnerom Starostwa Powiatowego w Opolu, po to, aby w naszym partnerskim regionie iwano-frankowskim służyli mieszkańcom, zarówno szpitalowi miejskiemu, jak i szkole specjalnej, w której są oddziały rehabilitacyjne. Dla nas to bardzo ważne, że możemy dzielić się pomocą. Ta pomoc, jak Państwo wiecie, informujecie mieszkańców, jest ciągła. Bardzo zależy nam na tym, aby mieszkańcy naszego rejonu partnerskiego w Ukrainie czuli nasze wsparcie nie tylko duchowe, ale również materialne. Czas wojny sprawił, że bardzo wiele aktywności, które miały miejsce, nie mogą się odbywać, ale to, co możemy, robimy, współpracujemy zarówno ze strażakami, jak i z różnymi stowarzyszeniami, współpracują gminy, powiaty. My jako województwo, karetki pogotowia to ta pomoc, która jest bardzo potrzebna mieszkańcom. Sami Państwo wiecie, jak bardzo ważne jest dla naszych mieszkańców szybkie docieranie w sytuacjach kryzysowych, a w czasie, gdy tam trwa wojna, jest to jeszcze bardziej potrzebne.
Powiat opolski od ponad 20 lat ma współpracę z obecnym powiatem kałuskim w okręgu stanisławowskim i dzisiaj grupa przyjechała po odbiór dwóch karetek, które będą służyły lokalnej społeczności. Jedna karetka trafi do Kałusza, a druga do Wojewódzkiego Ośrodka Dla dzieci niedowidzących i niesłyszących. Jest to efekt porozumienia pomiędzy marszałkiem i starostą, bo w ubiegłym roku, Państwo pamiętacie, przekazaliśmy nieodpłatnie w Niemodlinie teren i budynki, w którym jest pogotowie ratunkowe. W zamian za to poprosiłem o przekazanie zbędnych karetek dla naszych przyjaciół z Ukrainy i dzisiaj przyjechali właśnie, żeby odebrać i podziękować.